Starostwo powiatowe zwołało Dream Team regionalistów, którzy mają przygotować monografię na dwustulecie powiatu wrzesińskiego. Jak w grze zespołowej odnajdzie się 7 indywidualistów, którzy do tej pory grali głównie na własne nazwiska? O tym na stronie 13 najnowszego wydania WW.
W tym tygodniu zastępuję Tomka Małeckiego na stronie nekielskiej. Będziecie Państwo mogli przeczytać ciekawy artykuł z ostatniego posiedzenia Nekielskiej Akademii Zdrowia oraz kilka różnych ciekawych informacji z gminy Nekla. Zapraszam.
Na dziewiątej stronie sporo piszemy o sprawach komunikacyjnych. Po pierwsze z tego powodu, że już niebawem, a dokładnie w czerwcu, rozpocznie się remont linii kolejowej z Wrześni, właściwie z Konina do Poznania. No i w związku z tym, pisaliśmy o tym już nie raz, czeka nas naprawdę bardzo trudny czas. I w związku z tym wicestarosta koniński odbył trasę, osobiście przejechał się autobusem, który będzie woził na czas remontu podróżnych z Wrześni do Konina. No i wnioski są bardzo niedobre. Z kolei Łukasz Różański podjął temat darmowej komunikacji między Miłosławiem a Środą Wielkopolską. Co na to wrzesińskie władze samorządowe, powiatowe? O tym tylko w gazecie na stronie 9.